Lubinianie, tęsknimy za wami. Ekipa Muzy. Karteczki z takim napisem pojawiły się na budynku centrum.
Znaleźliśmy taką formę nietypową, ale jednocześnie dość popularną, może w innych dziedzinach życia. W postaci ogłoszenia zachęcamy Lubinian, żeby wrócili do muzy, bo w czasach popandemicznych, taką mam nadzieję, jednak bardzo powoli ta publiczność oswaja się z myślą, że można już do nas przyjść.
Dyrektor informuje, że od pewnego czasu wróciły warsztaty taneczne, normalnie funkcjonuje również restauracja, działa też kino.
W kinie codziennie gramy filmy dla najmłodszych, czyli bajki. Normalnie działa również D K F środowy, w którym prezentujemy wyjątkowe filmy, a także na bieżąco pokazujemy repertuar. Na przykład w tej chwili gramy film z Meryl Streep Małe kobietki, na który serdecznie zapraszamy, ponieważ ma doskonałe recenzje.
Tęsknimy za naszymi widzami, zależy nam, aby do nas wrócili, bo kultura bez widzów nie istnieje, dodaje dyrektor Centrum Kultury Muza w Lubinie.